Ten deszcz to taki przekorny, jak ja dawniej byłam, rzekła Mary. Przyszedł, bo wiedział, że go nie pragnę. Mam wrażenie, jakby ktoś w stepie zabłądził i chodził i płakał. Teraz to na pewno nie wiatr, rzekła do siebie szeptem. Nie, to nie wiatr, to zupełnie co innego. To ten płacz, który już słyszałam przedtem. Wydawało jej się to dziwniejsze jeszcze niż ogród tajemniczy i pogrzebany klucz. Być może, że jej odwagę dała ta okoliczność, że w danej chwili miała duszę pełną buntu. Wyciągnęła nogi z łóżka i wyskoczyła na podłogę. Zaraz dojdę, co to jest, rzekła sobie. Wzięła świecę stojącą przy łóżku i cicho wyszła z pokoju. Płacz dochodził z pasażu. Oddalony płacz trwał i wiódł ją. Czasem ustawał na chwilkę, po czym znów się rozpoczynał. Zatrzymała się i popatrzyła. Tak, to tutaj. Tak oto znalazła drzwi z dywanem. Otworzyła je delikatnie i zamknęła cicho za sobą. Stała w korytarzu i słyszała płacz zupełnie wyraźnie, choć nie był głośny. Podeszła zatem do drzwi, otworzyła je i oto znalazła się w pokoju. Był to pokój obszerny, z pięknym, staroświeckim umeblowaniem. Słaby ogień tlił się na kominku. Nocna lampka paliła się przy rzeźbionym łożu z baldachimem na czterech kolumienkach opartym i przysłoniętym brokatelą. Na łożu zaś leżał chłopczyk, krzycząc ze złością. Chłopczyk miał ostrą, drobną twarz koloru kości słoniowej, a oczy jego zdawały się na tę twarz zbyt duże. Wyglądał jak chory, ale krzyczał jakby ze złości i zmęczenia, a nie z bólu. Mary stanęła przy drzwiach ze swoją świecą w ręku i oddechem zapartym. To jesteś, rzekł wreszcie szeptem trochę przelękniony chłopiec. Czy jesteś duchem?
Ja nie, odparła Mary również szeptem i również trochę przestraszona. A ty? Czy duchem jesteś? On patrzył, patrzył i patrzył. Mary musiała zauważyć, jak dziwne były jego oczy. Miały kolor szarego agatu, a wyglądały na zbyt wielkie do jego twarzy, gdyż odcieniały je długie i ciemne rzęsy. Nie, odparł po chwili wyczekiwania. Jestem Colin. Co za Colin? Wyjąkała. Jestem Colin Craven. Kto ty jesteś? Jestem Mary Lennox. Pan Craven jest moim wujem. A moim ojcem, rzekł chłopiec. Twoim ojcem? Wyjąkała znów Mary. Nikt mi nie mówił, że wuj ma syna. Czemu mi nie powiedzieli? Chodź tutaj, powiedział, nie spuszczając z niej wystraszonego wzroku. Skąd przyszłaś? Z mojego pokoju. Wiatr świszczał, nie mogłam spać. Usłyszałam, że ktoś płacze. Chciałam dowiedzieć się kto. Dlaczego płakałeś? Bo też nie mogłem zasnąć i głowa mnie bolała. Powiedz mi jeszcze raz, jak się nazywasz? Mary Lennox. Nikt ci nie mówił, że przyjechałam na stałe? Nie, odparł. Nie wolno im. Dlaczego? Spytała Mary. Bo bym się lękał, że zechcesz mnie widzieć. Nie lubię ludzi widzieć i rozmawiać z nimi. Ale dlaczego? Zapytała znów Mary, coraz bardziej zdziwiona. Bom zawsze taki jak teraz, chory i zmuszony leżeć. Ojciec też nie chce, żeby do mnie mówiono. I służbie rozpowiadać o mnie nie wolno. Jeśli będę żyć, to będę garbaty, ale ja umrę. Ojciec znieść nie może myśli, że będę taki jak on. Czy ojciec twój przychodzi cię odwiedzać? Zaryzykowała Mary pytanie. Czasami. Najczęściej, gdy śpię. Ojciec nie pragnie mnie widzieć. Matka moja umarła, gdym się urodził, więc ojciec straszne ma uczucia, gdy patrzy na mnie. On myśli, że o tym nie wiem, ale słyszałem, jak sobie ludzie mówili. Ojciec nienawidzi mnie. On i ogrodu nienawidzi, bo ona umarła, rzekła Mary, mówiąc jakby do siebie. Jakiego ogrodu? Zapytał chłopiec. Och, no jednego ogrodu, który twoja matka lubiła, jąkała Mary. Czy zawsze tu byłeś? Prawie zawsze. Mary postawiła swą świecę na stoliku przy łóżku, sama zaś zasiadła wygodnie w miękkim fotelu. Nie miała wcale ochoty stąd odchodzić. Pragnęła zostać w tajemniczym, ukrytym pokoju i rozmawiać z tym zagadkowym chłopcem.
Ile masz lat? Zagadnął. 10, odparła Mary, zapominając się na chwilę. I ty tak samo. Skąd o tym wiesz? Spytał Colin zdziwiony. Bo jak się urodziłeś, wtedy to drzwi ogrodu zostały zamknięte, a klucz zagrzebany. I 10 lat ogród był zamknięty. Colin podniósł się nieco, łokieć opierając na poduszki. Jakie drzwi do ogrodu zostały zamknięte? Kto je zamknął? Gdzie pogrzebali klucz? Zawołał zaciekawiony ogromnie. To właśnie ten ogród, którego pan Craven nienawidzi, mówiła Mary nerwowo. On to drzwi zamknął. Nikt nie wiedział, gdzie klucz jest zakopany. Cóż to jest za ogród? Nalegał Colin, zapalając się. Od 10 lat nikomu wejść doń nie było wolno, brzmiała oględna odpowiedź. Cóż, kiedy o tym mówić nie chcą, powiedziała Mary. Myślę, że im zakazano opowiadać w tym względzie. Ja im każę opowiadać, rzekł Colin. Czy mógłbyś rozkazać? Wyjąkała Mary, która zaczęła się lękać. Jeśli on każe opowiadać sobie, to Bóg wie, co może się stać. Każdy musi mi się starać podobać. Wszak ci już raz powiedziałem, rzekł ostro. Gdybym miał żyć, to wszystko to byłoby kiedyś moje. Oni dobrze o tym wiedzą. Każę sobie wszystko powiedzieć. Mary nie zdawała sobie sprawy z tego, że była zepsutym dzieckiem, lecz widziała aż nadto jasno, że był nim ten dziwny, tajemniczy chłopiec. Zdawało mu się, że cały świat dla niego został stworzony. Jakiż on był dziwny i jak obojętnie mówił o śmierci. Czy i ty myślisz, że nie będziesz żył? Spytała na poły przez ciekawość, na poły zaś w nadziei, że odwróci jego uwagę od ogrodu. Nie sądzę, abym mógł żyć, odparł równie obojętnie jak poprzednio. Odkąd tylko pamięcią sięgnę, zawsze mówiono, że żyć nie mogę. A ty, czy chciałbyś żyć? Zagadnęła Mary. Nie, rzucił przez zęby zły i zmęczony. Ale i nie chcę umrzeć. Jak się czuję chory, to tutaj leżę i rozmyślam, a potem płaczę i krzyczę bez końca.
Trzy razy słyszałam, jak płakałeś, rzekła Mary, ale nie wiedziałam, kto to. Czy dlatego płakałeś? Tak chciała, żeby zapomniał o ogrodzie. Wątpię, odparł. Mówmy o czym innym. Mów mi o ogrodzie. Czy nie pragniesz go zobaczyć? Pragnę, odparła cichutko Mary. Ja także, nalegał dalej. Zdaje mi się, że nigdy przedtem nie pragnąłem widzieć czegokolwiek. Lecz pragnę widzieć ten ogród. Pragnę odkopać ten klucz. Pragnę otworzyć drzwi. Kazałbym się na moim krześle tam zanieść. Mógłbym tam użyć świeżego powietrza. Ja po prostu rozkażę otworzyć im te drzwi. Mary konwulsyjnie zaciskała rączki. Wszystko przepadnie, wszystko. Dick nigdy już nie wróci. Ona zaś nigdy nie będzie jak mysi królik ukryty w swoim gniazdku. Och, nie rób tego, nie rób tego, nie rób, nie rób! Wołała rozpaczliwie. Dlaczego? Wykrzyknął. Wszak sama powiedziałaś, żebyś chciała go zobaczyć. I chcę, odparła, połykając łzy. Tylko jeśli im tak każesz po prostu otworzyć drzwi i zanieść się tam, to już przestanie to być tajemnicą. Colin pochylał się ku niej coraz więcej. Tajemnicą? Spytał. Co masz na myśli? Powiedz. Słowa Mary poczęły padać bezwładnie. No widzisz, widzisz, mówiła dysząc. Gdyby nikt nie wiedział prócz nas, gdyby tam były drzwi ukryte gdzieś pod bluszczem, gdyby były, a my byśmy je znaleźli i gdybyśmy się wślizgnąć mogli przez nie i zamknąć je za sobą, i gdyby nikt nie wiedział, że tam ktoś jest, i gdybyśmy ten ogród nazwali naszym i na niby, że to jest, że my jesteśmy mysi królikami, a to jest nasze gniazdko, i gdybyśmy tam mogli się co dzień bawić i kopać, i siać, i ożywiać go. Więc tam wszystko zmarniało? Przerwał jej. Zmarnieje niedługo, jeśli nikt dbać nie będzie, ciągnęła dalej. Cebulki będą żyły, ale róże? Gdyby ogród pozostał w tajemnicy, moglibyśmy do niego wejść i doglądać, jak wszystko z dnia na dzień rośnie coraz większe i wiedzielibyśmy, ile róż jest żywych. Czy nie widzisz, o ile byłoby łatwiej i ładniej, gdyby to wszystko było tajemnicą? Rzucił się na poduszki i leżał tak z dziwnym wyrazem twarzy. Nigdy nie miałem tajemnicy, rzekł, z wyjątkiem tego, że muszę umrzeć dzieckiem.
Gdybyś nie chciał, żeby cię oni zaprowadzili do ogrodu, błagała Mary. Może prawie jestem pewna, że znalazłabym sposób, żeby doń czasem wejść. A potem, jeśli doktor chce, żeby cię wynoszono w fotelu na powietrze, jeśli w dodatku zawsze możesz robić to, co zechcesz, to może znaleźlibyśmy jakiegoś chłopca, który by twój fotel popychał i moglibyśmy chodzić sami. I ogród pozostałby tajemnicą. To byłoby doskonale, rzekł Colin wolno, z bardzo rozmarzonymi oczami. Powiem ci, jak ja myślę, że on by wyglądał, gdybyśmy mogli się do niego dostać, rzekła Mary. Był on tak długo zamknięty, że się może wszystko zrosło w gąszcz poplątany. Colin leżał spokojnie i słuchał, podczas gdy Mary mówiła dalej o różach, które pięły się od drzewa do drzewa i zawieszały fesetony gałązek. O niezliczonej ilości ptaszków, które może pobudowały tam sobie gniazdka jako w miejscu tak bezpiecznym. Potem opowiedziała mu o Gilu i Benie Weatherscraft. A tak dużo było do mówienia o Gilu i było to tak łatwo mówić i tak bezpiecznie, że już się zupełnie trwożyć przestała. Nie wiedziałem, że ptaki mogą być tak mądre, powiedział Colin. Ale jak się siedzi w pokoju, to się o niczym nie wie. Jakie ty mnóstwo rzeczy wiesz i znasz. Mam uczucie, że ty byłaś w tym ogrodzie. Mary nie wiedziała, co odrzec, więc milczała. Chcę ci coś pokazać, powiedział. Czy widzisz tę czerwoną jedwabną zasłonę na ścianie nad kominkiem? Tam z boku jest sznur, objaśnił Colin. Idź i pociągnij go. Mary wstała zaciekawiona, znalazła sznur. Gdy go pociągnęła, rozsunęła się jedwabna zasłona, a rozsunąwszy, odkryła obraz. Był to portret młodej dziewczyny o śmiejącej się twarzyczce. To moja mamusia, rzekł smutno Colin. Nastąpiła chwila milczenia, po czym odezwała się Mary. Co by też zrobiła pani Medlock, gdyby się dowiedziała, że byłam tutaj? Zagadnęła. Zrobiłaby to, co bym rozkazał, odrzekł Colin. Ja bym jej powiedział, że pragnę, żebyś co dzień do mnie przychodziła i rozmawiała ze mną. Bardzo jestem rad, że przyszłaś. Ja też się cieszę, rzekła Mary. Będę przychodziła, jak tylko będę mogła, ale... Zawahała się. Będę też co dzień musiała szukać drzwi do ogrodu.
Tak jest. Musisz, rzekł Colin. A potem mi opowiesz. Długo już tu jestem, mówiła Mary. Czy mam już pójść? Oczy masz senne. Chciałbym zasnąć, zanim stąd odejdziesz, odrzekł chłopiec trochę nieśmiało. Zamknij oczy, powiedziała Mary, przybliżając swój fotel. A ja będę robiła to, co zwykle robiła moja Ajah w Indiach. Będę cię trzymała za rękę i będę cię głaskać i cichuteńko cośkolwiek śpiewać. Myślę, że mi to będzie przyjemne, rzekł Colin sennie.